Chciałbym życzyć, aby takie warsztaty się odbywały we wszystkich domach, we wszystkich rodzinach, bo przecież chodzi o przekaz i tradycji, i obyczaju polskiego, ale także i przekaz umiejętności świętowania. A to zawsze jest łatwiej osiągnąć, kiedy jest, tak powiem, poprzez pokolenia coś się robi razem w ramach przygotowań do świąt.
Część przygotowań świątecznych mamy za sobą, więc życzymy, żeby te święta były radosne, kolorowe, tak, przynajmniej tak kolorowe jak te dekoracje na mazurkach i na pisankach.